Teatrzyk Zielona Gęś
Ma zaszczyt przedstawić
Łańcuch szczęścia.
Występują
Alojzy Gżegżółka,
Profesor Bączyński,
Hermenegilda Kociubińska,
Piekielny Piotruś,
Pies Fafik,
Osiołek Porfirion
oraz Koniec Świata. Gżegżółka czyta.
Łańcuch szczęścia zaczął go pewien szkocki inżynier, pan Antoni MacBomba, wielki przyjaciel Polski. Ten łańcuch szczęścia już obiegł naszą kulę ziemską sześć razy, zaraz przepisz sześć razy i poślij dalej. Dożyjesz sędziwych lat w dobrobycie, a jak nie posłuchasz i nie przepiszesz, to zaraz nastąpi koniec świata i nie ten maus barabba.
Blednie. Przepisuje i przesyła profesorowi Bączyńskiemu. Profesor Bączyński
Dostaje epilepsji. Przepisuje i przesyła Hermenegildzie Kociubińskiej.
Hermenegilda Kociubińska mdleje. Przepisuję.
I przesyła piekielnemu Piotrusiowi.
Piekielny Piotruś płacze. Przepisuję i przesyła psu Fafikowi.
Koniec świata? Pies Fafik wyje przeciągle.
Przepisuje i przesyła osiołkowi Porfirionowi. Osiołek Porfirion czyta, wybucha śmiechem.
<laughs> Oto sposób, moi złoci, w jaki bawią się idioci.
Koniec świata!
Ratunku!
Nie następuje.
Osiołek Porfirion wrzuca otrzymany plik papieru do kominka i na powstałym płomieniu przyrządza sobie jajecznicę z osiemdziesięciu jajek ze szczypiorkiem.
I pieczarkami. Kurtyna.